Od kiedy tylko zacząłem uważniej przyglądać się Ameryce, to jedno mnie zastanawiało, dlaczego pickup, akurat ten typ samochodu, jest tam tak strasznie popularny. Był elementem każdego filmu, pojawiał się na wielu zdjęciach, najczęściej taki z lekka zardzewiały, już obity pickup jest dla mnie nieodzownym elementem Stanów Zjednoczonych, no prawie jak Bald Eagle czy po prostu amerykańska flaga. I żeby to zrozumieć, dlaczego pick-upy są aż tak popularne w Stanach, należy zrozumieć, jak w ogóle Stany Zjednoczone powstały, na czym były budowane i z czego na początku się składały, a składały się one głównie z farm. Większość ludzi, którzy przyjeżdżali do Stanów Zjednoczonych, mogli oczekiwać albo mieć takie wyobrażenie, że w końcu będą mieli pod sobą jako właściciele, zarządcy albo nawet dzierżawcy tyle ziemi, że będą mogli spokojnie się z niej wyżywić, zarobić, a nawet wzbogacić. Dlatego też naturalnym chyba było to, że na początku XX wieku, kiedy 35% amerykańskiej populacji nadal uzależnionych było od rolnictwa, bo z tego się utrzymywało, w momencie, kiedy pojawiły się samochody, zaczęło potrzebować właśnie pick-upa. I mimo że pierwszy pick-up, <laughs> jeżeli możemy tak to nazwać, powstał za sprawą pana Daimlera, który w 1896 roku podłączył dwucylindrowy silnik o mocy bodaj 4 koni mechanicznych, niewiele większej albo mniejszej, do zwykłego drewnianego takiego wiejskiego wozu. No i możemy powiedzieć, że to był dziadek czy pradziadek wszystkich pick-upów. I początkowo, jak zaczęły się pojawiać Fordy T, czyli no trochę później, bo już w wieku XX, no to sprytni Amerykanie, którzy jednak potrzebowali takiego woła roboczego, który pozwoli im przewieźć dużo szybciej i dużo więcej towarów z miast, na przykład na targowiska albo do skupu, taką metodą chałupniczą zaczęli przerabiać pierwsze Fordy T, po prostu doczepiając do nich elementy tych drewnianych wozów. Oczywiście Ford dosyć szybko zorientował się, że można na tym zarobić i tak w roku 1925 pojawił się pierwszy względnie popularny, nie pierwszy na rynku, tylko pierwszy względnie popularny pick-up. Był to Ford Model Runabout with Pickup Body. Tak się to całkowicie nazywało i dopiero gdzieś tam w latach 30. do takiej w miarę powszechnej oferty dołączyły Dodge i Chevrolet. Dlaczego Ford był pierwszy? No powód jest prosty, z racji tego, że Henry Ford opatentował ten sposób pracy w fabryce, jako pierwszy też w ogóle wprowadził coś takiego jak prawa pracownicze, z tego co kojarzę, w swoich fabrykach, ale to temat na zupełnie inny film. No i dzięki temu, że te Fordy mogły powstawać szybko, no to on szybko był w stanie te Fordy na rynek gdzieś tam dostarczyć, w związku z czym podaż, którą mógł zaproponować rynkowi, który był bardzo chłonny, była znacznie większa niż u jego konkurencji. Produkcja pick-upów na dobre rozpoczęła się dopiero po II wojnie światowej i to w momencie, kiedy zniesiono te wszystkie sankcje nałożone na przemysł związane z tym, że większość środków jednak szła na potrzeby przemysłu zbrojeniowego czy też obronnego. I w latach 60. nastąpił taki prawdziwy boom i rozkwit pick-upów ze względu na to, że wprowadzono jednostki napędowe V6, V8, ich moc wzrosła do 100 koni mechanicznych i w związku z tym pick-up stał się takim stereotypowym, ale też prawdziwym symbolem mechanizacji amerykańskiej wsi, szczególnie na południu. Plus bardzo często w gospodarstwach, w których nie można sobie było pozwolić na dwa samochody, oczywistym był wybór pick-upa. Dlaczego? Bo łączył wszystkie te cechy takiego typowego, użytecznego samochodu, choć w zasadzie Amerykanie na pick-upy mówią truck, to nie jest car, tylko truck, więc można by powiedzieć, że to jest ciężarówka, no bo w sumie z ciężarówek trochę się one wywodzą. W każdym razie pick-up łączy te wszystkie elementy takiej typowej rolniczej ciężarówki czy gospodarczej ciężarówki z autem na swój sposób rodzinnym. Standardem w pick-upach jednak jest kanapa, na której mieszczą się trzy osoby, dlatego jeżeli trzeba było pojechać do kościoła, do lekarza czy po zakupy spożywcze, no to spokojnie taki pick-up do tego wystarczał i wcale nie potrzeba było mieć osobnego, osobowego samochodu. No a wiadomo, że na co dzień mógł on po prostu pracować w polu. Polu czy wokół pola, wokół zwierząt. Wiadomo, że farma zawsze oznacza uprawy zboża czy bawełny. W związku z tym, że bardzo długo spora część społeczeństwa amerykańskiego zajmowała się uprawą roli, no to pick-up był elementem nieodzownym dzieciństwa bardzo wielu osób, które nawet w czasie tych wielkich migracji z wsi do miast, czy ogólnie migrowania z terenów gdzieś tam rolniczych do metropolii, ten pick-up bardzo mocno pozostawał gdzieś w ich sentymencie i nikogo w sumie nie dziwi to, że na suburbiach wśród tych ładnych, sterylnie wręcz czystych domków z zadbanymi trawnikami na podjeździe stoi pick-up. No oczywiście obok niego też często jakiś rodzinny sedan albo kombi. No ale dlaczego ten pick-up? No bo przecież nie można wszystkiego tłumaczyć sentymentem. Amerykanie to strasznie pragmatyczny naród, a taki pick-up jest doskonałą bazą do zrobienia tak wielu rzeczy, jakie tylko można sobie wyobrazić, bo pick-upa można praktycznie w dowolny sposób przerobić, coś do niego doczepić, nabudować i tak dalej. Nieważne. Pick-up jest podstawą bardzo wielu biznesów, nie tylko biznesu rolnego, ale również biznesów w miastach. Elektrycy, dostawcy, mechanicy, hydraulicy. Ogromna część budowlanki w Stanach stoi na pick-upach, gdzie jest on po prostu nieodzowny, bardzo często nie do zajechania, no i niezawodny i wszechstronny. No ale przecież na pracy tego typu możliwości pick-upa się nie kończą. W momencie, kiedy nadchodzi piątek wieczór, nadchodzi weekend albo po prostu jakaś dłuższa przerwa, no to przecież coś wypadałoby ze sobą zrobić, a taki pick-up idealnie nadaje się do wypadu za miasto. W Stanach bardzo popularne są polowania, a no gdzie indziej upchacie takie spore zwierzę, jeśli nie na pakę pick-up. No właśnie, możecie też do niego podczepić różnego rodzaju przyczepy, na które załadujecie coś, co ma związek z waszą pracą albo z waszym hobby. Może to być na przykład motorówka, mogą to być quady. Zresztą quada czy motocykl możecie też spokojnie wpakować na pakę pick-upa i też się tam zmieści. Odpowiednio to przypniecie, to nie spadnie. Pozostając w kwestii weekendu, możecie po prostu wziąć swoją rodzinę gdzieś tam do lasu, nad jezioro, w góry. Wszystko, co potrzebujecie, zapakować na pick-upa, łącznie ze stołami, krzesłami i tak dalej, i spokojnie możecie sobie tam posiedzieć przez weekend. Jeżeli macie takie życzenie, no to są specjalne takie namiotowe nadbudówki na pick-upy, więc też możecie go przekształcić w namiot na kółkach. Amerykanie też nie mają problemu z przeprowadzaniem się, no i co może być bardziej przydatne w przeprowadzce niż auto, na które można zapakować dużo więcej niż do standardowego kombi. No właśnie pick-up, do tego wiadomo przyczepka, tym bardziej, że w Stanach Zjednoczonych normalne jest to, że na kategorii B możecie jeździć autem do 12 ton, nie tak jak w Polsce czy w większości krajów Europy do 3,5 tony, więc możecie się naprawdę nieźle gdzieś tam przeprowadzić, czy pracować nawet z ciężkim sprzętem, mając pick-upa, który to wszystko uciągnie. Ewentualnie możecie też się oddać dosyć popularnemu hobby w Stanach, szczególnie wśród posiadaczy pick-upów czy SUV-ów, mianowicie pojechać po prostu w błotnisty off-road, uwalić to auto od kół po sam dach, później umyć to wszystko wężem nawet albo w dowolnej automyjni i w poniedziałek czystym pick-upem pojechać do pracy. Jak bardzo popularne są pick-upy w Stanach? Bo żeby nie było, ja nie uważam, że to jest najpopularniejsze auto czy typ samochodu, bo to jest oczywiście nieprawda. No ale przejdźmy teraz do statystyk. Na początku XXI wieku rynek sedanów w Stanach Zjednoczonych stanowił około 40%. Obecnie zmalało to do 18%. Ponad 20% należy do pick-upów, czyli co piąty samochód w Stanach Zjednoczonych to pick-up, a 50% sprzedających się obecnie samochodów to są SUV-y. Jednak to nie SUV jest symbolem Ameryki, a właśnie pick-up. Jeżeli chodzi o popularność, jeżeli zadałbym Wam pytanie, w którym stanie jest najwięcej pick-upów, no to pewnie większość z Was odpowiedziałaby, że w Teksasie. Jest to pierwsza rzecz, która przychodzi na myśl, nie dziwię się, ale Teksas jest dopiero na drugim miejscu z wynikiem 4,2 miliona sztuk, a na pierwszym miejscu jest, uwaga, Kalifornia. Tak, Kalifornia. Z tym, że wiadomo, w Teksasie jest wszystko większe, więc tam królują te pełnowymiarowe, duże pick-upy. Najpopularniejszy jest Ram 1500. W Kalifornii zdecydowanie częściej spotka się mniejsze, takie bardziej użytkowe na co dzień, mniej takie robocze pick-upy. I to też prowadzi nas do tego, że popularność pick-upów tak bardzo wzrosła, że standardem, gdzie kabina była dwu- czy trzyosobowa ze względu na tą dużą kanapę i ewentualnie z tyłu była taka mało wygodna Ławeczka, na którą można było wpakować jeszcze gdzieś tam dodatkowych ludzi, no ale to dawało radę jechać tym tylko na krótkich trasach. Obecnie standardem są pick-upy z powiększoną kabiną, która też oczywiście ma zastosowanie praktyczne w robocie, no bo jeżeli chcecie przewieźć całą ekipę budowlaną rosłych chłopów, no to wiadomo, że lepiej ich wpakować do dużej, komfortowej kabiny. No ale to samo działa w przypadku rodziny z Labradorem czy Goldenem Retrieverem. Dodatkowo pick-upy, mimo tego, że więcej palą, to są uznawane za bezpieczniejsze, plus często ubezpieczenie na nie jest tańsze, więc za tym też może przemawiać chęć wyboru pick-upa nad samochodami, no bo przecież wybieracie ciężarówkę, a nie samochód. Co więcej, chociaż myślę, że dla wielu osób jest to oczywiste, pick-upy w Stanach nie są postrzegane tylko i wyłącznie jako wół roboczy, jako taka ciężarówka jak na przykład w Polsce, nie wiem, Iveco Daily. Tam pick-up bardzo często jest symbolem statusu materialnego, bo przeszedł on podobną drogę jak na przykład Land Rover Defender czy Mercedes klasy G, które na samym początku były po prostu twardymi autami użytkowymi, nie do zajechania, które w środku poza kierownicą, pedałami, skrzynią biegów i względnie wygodnym siedzeniem nie miały nic więcej. A teraz bardzo często są postrzegane jako auta luksusowe. No przecież czy G-klasa, czy Defender, no to jest bardzo często gdzieś tam na szczycie tych najdroższych SUV-ów czy aut terenowych. Ponadto pick-up jest mimo wszystko jednak symbolem pewnego sentymentu albo pokazania swojej mentalności, gdzieś jakąś taką mniej lub bardziej wyrażoną tęsknotą do otwartych przestrzeni, do pierwszych tych frontiers, którzy dopiero zdobywali, odkrywali dzikie Stany Zjednoczone gdzieś tam w XIX wieku. I gdzieś tam w Amerykanach to siedzi, w ich kulturze jest to na tyle mocne, że często znajduje to swoje uosobienie czy urzeczywistnienie właśnie w pojazdach, a konkretnie w pick-upach. Chociaż oczywiście SUV-y też trochę się do tego wliczają. Więc nawet jeśli finansowo należycie gdzieś tam do klasy średniej, to takiej dobrze prosperującej klasy średniej, to jako Amerykanie prawdopodobnie często zdecydujecie się na pick-upa, bo po prostu jest to pragmatyczne rozwiązanie, mentalnie gdzieś tam Wam to siedzi, albo możecie chcieć pokazać w ten sposób swoje robotnicze korzenie. I szczerze mówiąc, mimo że nie jestem Amerykaninem, to jednak mam straszny flex na pick-upy, szczególnie te takie kanciate z lat 70., 80. gdzieś tam powiedzmy. I jakby ktoś mi dał do wyboru najnowsze Lambo, a Forda F-150 lat 70., to szczerze mówiąc nie zastanawiałbym się ani sekundy i <laughs> wybrałbym tego Forda, chyba że mógłbym to Lambo sprzedać, to wtedy za cenę tego Lambo kupiłbym tego Forda i do tego dołożyłbym też Gran Torino z też lat 70. Jeżeli ktoś z Was już się domyślił, że jestem trochę psychofanem filmu z Clintem Eastwoodem, to Tak, nie będę tego ukrywał. No i jeśli chodzi o ewolucję pick-upów, no to ona czasem potrafi pójść w różne dziwne, czasem ciemne, a czasem wręcz oczojebno jasne strony, no bo z pick-upem przecież można zrobić wszystko. Można go bezsensownie podnieść, można go absurdalnie obniżyć. W środku mogą być podgrzewane siedzenia, high-endowe systemy nagłaśniające, tapicerka, która jest skórzana i naprawdę wręcz rzemieślniczo wykonana. No i oczywiście cały ten pick-up może być też od spodu podświetlony. Jest taki trend, którego ja totalnie nie jestem w stanie zrozumieć. W ogóle tak się rozgadałem o tym wstępie takim mentalno-amerykańsko-historycznym, że myślę, że podzielimy to sobie na dwie części dlatego. Pierwsza część kończy się tutaj i dzięki, że to obejrzeliście, a w drugiej części ciąg dalszy i będzie o tym, co dokładnie można zrobić z pick-upami, razem z przykładami oczywiście zdjęciowymi, które modele są najpopularniejsze, będzie o truck balls, więc jeżeli ten fenomen też Was interesuje, to zapraszam.